Mamy do dyspozycji dwa różne kondensatory. Pierwszy o pojemności C1 naładowano do napięcia U1, a drugi C2 do napięcia U2. Po odłączeniu kondensatorów od źródeł napięcia ich ujemne okładki połączono bezpośrednio ze sobą, natomiast dodatnie okładki kondensatorów połączono przez opornik o wartości 10 ohmów. I polecenia. Polecenia będę czytał w trakcie rozwiązywania tego zadania. Otóż dwa rysunki. Pierwszy rysunek przedstawia sytuację przed połączeniem. Pojemność C1, napięcie U1 i oczywiście ładunek jest Q1 na tym kondensatorze. Analogicznie na drugim kondensatorze jest ładunek Q2. I teraz po zwarciu okładek dodatnich oporem R następuje przepływ ładunku elektrycznego z jednego kondensatora na drugi, części ładunku. Ustala się stan równowagi, prąd przestanie płynąć. Polecenie drugie. Oblicz energię całkowitą układu kondensatorów przed oraz po połączeniu i ustaniu przepływu prądu. Korzystam ze wzoru na energię naładowanego kondensatora C1 U1 kwadrat dzielone przez 2. To energia zgromadzona na pierwszym i C2 U2 kwadrat dzielone przez 2 zgromadzona na drugim. Energię sumujemy, znajdując wartość. Po połączeniu kondensatorów zwróć uwagę na to, że okładki jednoimienne są ze sobą połączone, więc jest to połączenie równoległe. W przypadku połączenia równoległego pojemność zastępcza takiego układu jest sumą pojemności składowych. Piszę więc suma w nawiasie C1 plus C2 razy U kwadrat to napięcie, które się ustaliło, a już mieliśmy je obliczyć, i znajduję wartość. Polecenie następne. Jaka ilość ciepła wydzieli się na oporniku? No jest ona równa różnicy energii. Zobacz, energie W1 i W2 nie są sobie równe. W1 jest większa, od niej odejmujemy W2, znajdując wartość. I polecenie podaj wartość prądu w początkowej chwili zamykania obwodu łączącego kondensatory przez opór. Otóż prąd na początku jest dosyć duży. Jest on równy stosunkowi różnicy napięć na kondensatorach, to jest napięcie między nimi do oporu R, jest to 3 A. I polecenie ostatnie. Naszkicuj wykres zależności wartości płynącego prądu od czasu. Po zwarciu oporem tych dwóch kondensatorów w chwili początkowej płynie bardzo duży prąd. Ładunki z jednego kondensatora na drugi zaczynają odpływać, napięcia ich się zmieniają. W pewnym momencie dochodzi do sytuacji, w której napięcia na obu Kondensatorach są identyczne. Prąd już dalej nie płynie. Na początku był duży, na końcu stanie się równy 0. Ale czy odpływał w sposób jednostajny? Nie. Wygląda to w ten sposób. Chwila początkowa prąd bardzo duży, później krzywa i prąd maleje do zera.